Cześć, Gosia i Bartek Czerwińscy, Przymierze Miłosierdzia.
To my, to my.
Rodzina w kwarantannie i kwarantanna w rodzinie. Kolejny odcinek. Witam Was serdecznie. Dzisiaj chcieliśmy Wam opowiedzieć o tym, że emocje, szczególnie kobiece, są faktem, a z faktami się nie dyskutuje.
Nie podoba mi się, nie biorę udziału w tym odcinku.
A tak na serio to parę słów o 5 językach miłości.
Tak, to są takie...
I oddaję Was w ręce naszego eksperta.
No, jaki tam ekspert. Ja to w ogóle chciałam z innej bańki, no ale Bartek ma tam po swojemu. Że tak trochę mamy, że jak się dzieci pojawiają w rodzinie, no to stają się przez to też trochę jakie są, to że jakby są, stają się takie trochę najważniejsze i czasami zapominamy też o sobie i o dbaniu o relacje właśnie między nami. A tak naprawdę nie możemy im dać nic lepszego niż to, żeby między nami było dobrze. I choćbyśmy się tam wypruwali flaki i starali się im nieba przychylić, to nie będzie dobrze, jeżeli między rodzicami nie będzie dobrze. <laughs> A jak to zrobić, żeby między rodzicami było dobrze? No to trzeba zadbać o tą relację. I my przed ślubem czytaliśmy właśnie książkę Gary'ego Chapmana o 5 językach miłości.
Ja ją przeczytałem pół roku temu.
O kurka!
Ale tylko jeden rozdział. <laughs> Ale Gosia mi dużo opowiadała.
Tak, w każdym razie o tym, że każdy ma, tak sobie myślę trochę inaczej teraz o tym niż kiedyś. Kiedyś myślałam, że to każdy ma jakiś tam swój język i trzeba gadać do tej drugiej osoby w tym języku, ale teraz właśnie po paru latach to myślę sobie inaczej, że każdy ma w jakimś stopniu wszystkie te języki, tylko jedne w większym, drugie w mniejszym stopniu. I na przykład jeżeli mówi się do inaczej, bo właśnie po to, żeby sobie trochę może i pomóc, dbać o tą relację, to znaleźliśmy apkę. Właśnie apkę, która się nazywa Love Nudge i to jest apka, która anglojęzyczna, no, ale poradziliśmy sobie.
Okej. Anglojęzyczne.
<laughs> Na początku się właśnie rozwiązuje.
Tak. To jest najprostszy z wszystkich języków miłości. <laughs>
I na początku się rozwiązuje właśnie test i tam wychodzi taki diagramik, jaki się języki miłości ma, no i się łączy przez tą apkę właśnie z ze swoją połówką wybraną i też widać, jakie ona ma te języki. I są na przykład przykłady, jak można, w jaki sposób można zadbać o nią.
Na początku rozwiązuje się test, żeby ustalić i może powiem, jakie są te języki miłości, Gosia.
No to jest
Pomoc praktyczna,
tak, pomoc praktyczna, prezenty,
prezenty, dobrze spędzony czas,
spędzanie czasu, docenianie, czyli słowa afirmujące i
dotyk. <laughs>
<laughs> no i teraz no, każdy ma jakoś inaczej. Właśnie ja rozwiązując ten test zobaczyłam, że już jak mam zaspokojony jakiś język miłości, na przykład Bartek dużo mi pomocy praktycznej daje, więc mi w tym teście dużo tej pomocy praktycznej jakoś tam nie wyszło. Tak, a wyszły mi inne rzeczy, na przykład, że mi brakuje, na przykład mi słów afirmujących brakuje, gdzie kiedyś jak właśnie czytaliśmy o tym i tak dalej, to nie było widać, że ja tego potrzebuję.
Nic o tym nie wiedziałem.
<laughs> Potem się okazało, że potrzebuję bardzo. <laughs>
Fajnie rzeczywiście, że to co kiedyś tam odkryliśmy, że też ja mogę pokazywać Gosi moją miłość w swoim, ale mówiąc w swoim języku, co u mnie będzie głównie dotyk, tak? No to w tym zakresie to w ogóle 10% potrzeb <laughs> Gosi to jest 100 na 100, więc to w ogóle te komunikaty do niej nie będą trafiać, więc też mój wysiłek jest taki, żeby zacząć mówić do niej w sposób, który rzeczywiście zacznie ją napełniać tym poczuciem bycia kochanym.
Tak, no i my trochę tą apkę sobie zainstalowaliśmy tak trochę dla fanu, no ale potem dla picu zrobiło się bez picu.
Mhm.
<laughs> Się okazało, że to faktycznie pomaga. Pomaga też w takiej właśnie kreatywności, trochę w miłości, żeby zobaczyć, że można w jakiś inny sposób, że mamy jakiś tam określony swój repertuar, z którego możemy korzystać, a tu można zobaczyć, że on jest szerszy i że można jakieś jeszcze inne spróbować w inny sposób. I tak trochę się nie, może też nie bać tego, że to aplikacja, że teraz to wszystko takie już w ogóle właśnie potraktować to jako, <laughs> tak, potraktować to jako bardziej jako pomoc, a nie ten i takie coś, co może właśnie nas do siebie zbliżyć, trochę może odświeżyć naszą relację i tak pomóc, żeby właśnie między nami działo się dobrze.
Żona online. Mhm. Mhm. Tak, i myślę, dla mnie ważne było, bo też kiedy nas, osób gdzieś obok nas zaczęła przeżywać swoje trudności w małżeństwie, Gosia mi poleciła i trafiłem na taki rozdział właśnie w tej książce, gdzie była historia małżeństwa, które było w totalnym rozpadzie i ta żona pod wpływem i tej książki, i jej autora zaczęła mówić wytrwale właśnie w języku miłości swojego męża do niego i chociaż na początku było bardzo trudno, to po pół roku jakby to już i zupełnie inaczej się przemieniło się to małżeństwo i on zawsze, pomimo tego, że nie był na żadnej sesji terapeutycznej, na niczym, to tutaj jej miłość go przemieniła i myślę, że możemy to pamiętać o tym, że nasza miłość zawsze może przemieniać.
Przyniosło owoce.
I oczywiście jak nasze doświadczenie jest to, że jak nasz ten koszyk miłości jest pełen, to czujemy się kochani, to zdecydowanie łatwiej nam jest kochać innych. I tutaj nie da rady bez Pana Boga, bo ja choć jak, nie wiem, jak na głowie stawał, to oczywiście do 100% to po prostu nie da rady dobić.
No, bo nie powiedzieliśmy, że tam są jeszcze takie kółeczka i sobie można zaznaczać, ile danego dnia, w jakim stopniu ma się wypełniony ten koszyk miłości.
Mhm.
No i tak Bartkowi to łatwo zapełnić do 100. <laughs> No a mój tak jest, oscyluje w okolicach właśnie tak 70, 80, ale ostatnio, poczekaj, ale ja nie mówię, to co mi przerywasz?
Nie, znaczy to jest... Mhm. U mnie wyjściowo...
Tak, ale <laughs> ostatnio dlatego właśnie trochę trzeba było dłużej poczekać na ten filmik, bo mój spadł do poziomu 30%. No.
<laughs> Tak, u mnie wyjściowo jest 100, więc tam trzeba się postarać, żeby było niżej.
Bywa i tak.
No i w tym wszystkim jest potrzebny Pan Bóg, żeby On ze swojej dobroci raz, że wylewał na nas, dolewał do tych 100%, to raz, a dwa, że jak już sami mamy zero, żeby znaleźć tą miłość, która pozwoli nam dawać tą miłość dalej i żeby ta relacja się kręciła dalej, bo tam jak będzie zero i zero z drugiej strony, to On jest tym, który zawsze może dorzucić coś od siebie do tego koszyka.
Tak.
Dobra, to pozdrawiamy Was serdecznie, trzymajcie się,
Czyli poczekajcie, czyli clue tego odcinka jest takie, że dbajcie o relację swoją małżeńską.
a wszystko reszta się poukłada.
A potem to wasza rodzina będzie kwitnąć.
Amen.
Amen.
Pa!
Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Śledź nas na bieżąco.